Pomyślałem, że może jakoś byśmy razem odrobinę po, pośpiewali. Ja przygotowałem parę takich piosenek. Pierwsza to nawet, szczerze mówiąc, tak popatrzyłem, ja poprosiłem, żeby te światła zapalić, bo czy nie ma dzieci na widowni, bo szczerze mówiąc to będzie pornos. Przyinspirował mnie do napisania tej piosenki poseł Piłka. Państwo pamiętacie, był taki. On chciał zlikwidować pornografię i to zarówno twardą, jak i miękką. Co mu miękka przeszkadza? Nie wiem, ale on powiedział, że to będzie tak restrykcyjna ta uchwała, że jak ona wejdzie w życiu, to jak się nawet znajdzie pod poduszką świerszczyk z czasów gomułkowskich, gdzie nawet ta skoroświtka była w golfie, to się od razu idzie do pudła. I ja wtedy postanowiłem, że zostanę pierwszym w kraju więźniem politycznym, który pójdzie siedzieć za dupę Maryni. I napisałem porno, z którym to prowokowałem prokuratorów. Niestety prokuratorzy się nie dali sprowokować. Ale piosenka została. A mało tego, tak, poseł Piłka, jak państwo pamiętacie, przepadł, ustawa nie weszła w życie, a mimo wszystko część prezydentów naszych miast, szczególnie tych nad Wybrzeżem Bałtyckim, niejako wyszła przed szereg, ponieważ od dwóch lat nie pozwalają, żeby się nudyści pokazywali na plażach dla nudystów nad Bałtykiem. I doszło do takiej paranoi w tym roku. Słyszałem, że nad Bałtyk przyjeżdżali nudyści szukając plaż, a policja chodziła i szukała nudystów. Ale nudyści szukając plaż byli ubrani. Więc policja nie wiedziała, że to są nudyści. Pomimo tego, że poszukiwała ich na gwałt. I nawet mi opowiadali taką historię, że idą takie trzy świetnie przeszkolone policjantki koło mola w Sopocie i nagle widzą, że leży taki facet na plaży podobny do nudysty. Podobny, bo jednak tam trochę był przykryty. Znaczy gazetą się przykrył. To znaczy głowę se przykrył. Więc to mógł być to nudysta. I I one idą, te policjantki, jedna tak popatrzyła i nagle mówi, o matko moja kochana, jak to dobrze, że to nie mój mąż. A druga tak popatrzyła uważniej, mówi, no to rzeczywiście nie twój mąż.
A trzecia popatrzyła jeszcze uważnie i mówi, e, to nawet nikt z Trójmiasta. No ale piosenka została i tutaj jest taki śródrefren do zaśpiewania, taki la, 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 la. I to jest cały śródrefren. I tu dwa ostatnie wersy każdej zwrotki się śpiewa, także może spróbujemy. I la, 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 la. Na Czerniakowskiej róg Gagarina, w wieżowcu piętro dziewiąte, mieszkała sobie jedna Krystyna, co się puszczała co piątek. I mieszkała sobie jedna Krystyna, co się puszczała co piątek. La, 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 la. Na ósmym jedna panna Halina, co miała cudną urodę, żyła inaczej niż ta Krystyna, bo się puszczała we środę. Żyła inaczej niż ta Krystyna, bo się puszczała we środę. La, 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 la. A wiecie Państwo, obserwuję Państwa, Mieciu, przejdź na jazz teraz. Obserwuję te Państwa uważnie i zdarza się to, co zdarza się na każdym koncercie, a mianowicie panie chętniej śpiewają to. Mężczyźni w trakcie tej piosenki tak udają, że nie kumają. Ja coś paniom powiem, mężczyźni to są straszni hipokryci. To, to. Okropni, to nawet cud, że ja jestem wyjątkiem. A jacy przebiegli potrafią być, matko moja kochana, słuchajcie. Moja kumpela wypuściła męża na wieczór. Pierwszy raz od dwudziestu pięciu lat. Jeszcze stanęła przy drzwiach i mówi do niego tak: idź, idź. Drogę do domu pewnie już pamiętasz. To ten z wrażenia, że może pójść sam na balangę wieczorem, wycałował jej wszystkie palce u rąk. Mm, Zosiu, moja kochana, ale gdybyś chciała, żebym wrócił przed północą do domu, bo coś by się stało, albo może byś się bała zasnąć, to dzwoń do mnie, biorę ze sobą komóreczki, od razu przylecę do domu. Mm, później srów drzwi, za drzwiami wyjął baterię z wszystkich trzech. Także tego dnia nawet by C B A przez satelitę go nie namierzyło. I bania, i w jedenasta nie ma, w pół do dwunastej nie ma, dwunasta nie ma, w pół do pierwszej nie ma. Wreszcie ta moja kumpela mówi, no kurde, no pójdę do kuchni i wezmę ten kobiecy atrybut do ręki i mu przydzwonię po prostu. I tak usiadła przy drzwiach, tak czeka. Pół godziny nie ma, godzina nie ma, półtorej, wreszcie dęk, dęk.
Wchodzi Bóg, a popatrzał na nią i mówi, no i widzisz, Zosiu, i od kiedy zafundowałem ci internet, to nic nie robisz, tylko czatujesz. Taki przebiegły był. Chociaż moim numer jeden, jeżeli chodzi o wracających do domu, to jest jednak taki, co trafił koło dwunastej i żona mówi, gdzieś ty był, łajzo? A on mówi, a na cmentarzu! Bo niby ktoś umarł, tak? Wszyscy. A ja mam taki pomysł, ja będę leciał piętrami w dół, a państwo spróbujcie dopasować piętro do dnia tygodnia. To jeszcze nam się odpowiedzialność rozłoży. Gdyby i Platformie odbiło. A odbije, bo ma Gowina w swoich szeregach. Także, także lecimy. I la, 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 la. Z kolei Marta z piętra szóstego, co miała piękny przedziałek, z braku lepszego w życiu zajęcia puszczała się. Z braku lepszego w życiu zajęcia puszczała się w poniedziałek.